Okej. Po prostu wracam z koncertu Srebrzysty Ostrze i po prostu tam ciężko jest wyjechać, bo to są, komu się nie podoba, to trzeba rozpierdolić te towarzystwo. To jest towarzystwo ostro. Ostro się jedzie. Jedzie się kurwa tak na całego. I pierdolić to wszystko ogółem. Tak powie. Na gitarze gram pół życia. Pół życia gram i z tego mam. I całe ludzie na moim świecie, kiedy przyjedzie major zapierdolić na bębnach i na gitarze grać na strzyżyskach. Tak się gra. Ła, kaka! Jebać! O! Tak się na gitarze gra. Ła! Ta da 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 pa pa. Pu, purum. Pozdrawiam was wszystkich. I po prostu bądźcie ze mną. I kto nie chce widzieć mnie na scenie, to proszę nie oglądać mnie, bo po prostu ja jestem sobą, a nie obcą osobą.